Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy śliwki smażone w cieście. Potrzebować będziemy sześćdziesiąt deko śliwek. Śliwki opłukałam, pokroiłam na pół, usunęłam pestki, opruszyłam trzema łyżkami mąki i cynamonem, jeżeli lubimy. Na ciasto będziemy potrzebować szklankę mąki pszennej, szczyptę soli, trzy czwarte szklanki mleka, dwa jajka i trzy łyżki cukru. W moim przypadku jest to cukier trzcinowy, ale może być zwykły cukier. I śliwki oprószone mąką i cynamonem zanurzymy w cieście i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Tego tłuszczu mus-, musi być nieco więcej. Tak, ciasto mam już przygotowane i teraz śliwki zanurzamy i dajemy na rozgrzany tłuszcz. Tłuszcz musi być rozgrzany. I będziemy smażyć z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. Smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto mamy śliwki usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Śliwki smażone w cieście. Tak wyglądają śliwki smażone w cieście. Możemy śliwki opruszyć cukrem pudrem.